Cześć, witajcie. Dziś pod lupę bierzemy firmę, która tworzy technologię w obszarze rozpoznania głosu oraz sztucznej inteligencji. Mowa tutaj o spółce SoundHound. Skupimy się na tym, żeby przeanalizować, czy jest to przyszły lider w obszarze AI, czy może sztucznie napompowany hype. Tak więc, moi drodzy, jeżeli jesteście zainteresowani tematem, zapraszam do wspólnej analizy. Zerkniemy sobie na aktualne trendy, co mówią prognozy na przyszłość, no i jaka jest aktualna kondycja firmy? Czy jest ona przewartościowana, czy może nie? Tak więc bez zbędnego przeciągania zaczynajmy ten odcinek. No dobrze, moi drodzy, jesteśmy na jednotygodniowym timeframe'ie. Na chwilę obecną możemy zaobserwować, że w premarkecie aktualna wartość za akcję to jest 10,80 dolarów, co może sugerować krótkotrwałą presję sprzedaży. Co więcej, wykres pokazuje wyraźny wzrost cenowy w przeszłości z ATH na poziomie około 25 dolarów, po którym oczywiście nastąpiła dosyć znacząca korekta. Możemy zaobserwować, że był to spadek rzędu 74% około. Co więcej, aktualna cena znajduje się poniżej kluczowego poziomu oporu, granicy 12-13 dolarów, co może wskazywać na konsolidację, czyli utrzymanie tutaj ruchu w poziomie lub ewentualnie dalszy spadek, jeżeli wsparcie około 10 dolarów zostanie przebite. Teraz zmieńmy time frame na jednodniowy. Tutaj możemy zaobserwować bardzo wyraźnie właśnie tą strefę mniej więcej wsparcia. Nawet bym powiedział, że ona widnieje w granicach 9 dolarów, może nawet troszeczkę niżej na poziomie 6,35 około. Tak więc podejrzewam, że te poziomy będą zdecydowanie kluczowe do obserwacji. Zerknijmy sobie może teraz, jak to wygląda na 45-minutówce. Tak, tutaj ewidentnie widać, jak wyglądają linie wsparcia i oporu, jakie to są mniej więcej strefy. Możemy też zaobserwować, że około lutym, przestrzeń luty-marzec, cena wahała się w granicach 11,90, natomiast w najniższym punkcie, czyli kwiecień, uzyskała mniej więcej poziom 6,55. Jak to wygląda procentowo? Od najniższego punktu do lokalnego ATH jest to 93%. Zerknijmy sobie może jeszcze raz na wykres tygodniowy. Aktualnie znajdujemy się w tej strefie, czyli właśnie okolice 11 dolarów. Z kolei na indykatorze Pythagor dostaliśmy sygnał, sugerowana jest dalsza pompa w kierunku właśnie górnym. Tak więc jeżeli przebijemy sobie strefę tutaj oporu w granicach 12-13 dolarów, to kolejny poziom realizowany może być w granicach właśnie 18 dolarów, a następnie wybitego ATH, czyli 25 dolarów. Tak więc podsumowując, aktualnie spółka znajduje się w fazie konsolidacji i na pewno warto jest weryfikować wyznaczone poziomy, ponieważ one będą wyznaczały wtedy dalszy trend. Zerknijmy sobie może teraz na Alpha Spread i zweryfikujmy, czy aktualna wycena na poziomie 11 dolarów, która jest notowana aktualnie na giełdzie, nie jest przypadkiem przewartościowana względem realnej wyceny spółki. No dobrze, na podstawie danych opublikowanych przez Alpha Spread jesteśmy w stanie wywnioskować, że wartość bazowa dla SoundHound to jest jakieś 78 centów. Mówimy teraz o przewartościowaniu na poziomie 93%, gdyż bowiem aktualna wartość spółki jest na poziomie 11 dolarów. Tak więc musimy sami się zastanowić, czy aby na pewno inwestując w SoundHound jesteśmy bądź chcemy podjąć aż tak duże ryzyko. Zjedźmy sobie może teraz do części finansowej. Zerkniemy sobie na przychody i rozchody. Dobrze, w przypadku revenue, czyli ogólnego przychodu, jaki generuje firma, mówimy tutaj o poziomie 102,2 miliona dolarów. Pomimo całkiem sporego przychodu, który generuje firma, przewyższają ją niestety koszty operacyjne, które są aktualnie na poziomie około 200 milionów. No i dodatkowo tutaj dosyć niski poziom cash flow, czyli niski poziom gotówki na poziomie minus 106 milionów. No i to może oznaczać, że firma posiada trudności w posiadaniu płynności finansowej. Idąc trochę dalej, będziemy mogli sobie podejrzeć rozkład przychodów i wydatków. Po lewej stronie możemy zobaczyć, jakie było revenue, czyli nasze wspomniane 102 miliony. Suma kosztów całkowitych wynosi 233,6 miliona, z czego 97 milionów poszło na koszty sprzedaży i koszty ogólne oraz administracyjne. Następnie mamy R&D na poziomie 80,4, no i pozostałe koszty w wysokości 56 milionów. Zjedźmy sobie może jeszcze do części ocen fundamentalnych, czyli to jest ten obszar. Jak możemy zauważyć, posiadamy 27 punktów w skali na 100, co oznacza stosunkowo niską zdolność do generowania zysków. Mimo tego, że mamy poprawę wskaźników, między innymi wskaźnik ROE, no to niestety cały czas tutaj ten profitability score jest stosunkowo niski. Co więcej, posiadamy ocenę wypłacalności na poziomie 66 punktów w skali na 100. No i wskazuje to na umiarkowaną zdolność firmy do spłacania długów. Natomiast istotne jest na pewno to, że jest stabilnie, tak?
Więc to również może wpływać na ocenę inwestorów. Jeszcze zerknijmy sobie na samym końcu na ocenę analityków, jakie są ich predykcje. Możemy tutaj zauważyć, że najwyższe poziomy, jakie przewidują, są to strefy około 18,9 dolara. W przypadku złapania trendu bocznego, czyli dalszej konsolidacji, prawdopodobnie będziemy widzieć to na poziomie 12,05. Z kolei w przypadku tych dolnych stref możemy zaobserwować poziomy 8 dolarów za akcję. No dobrze, moi drodzy, tak więc podsumowując, SoundHound jest spółką z wysokim ryzykiem. To jest bardziej jak pewne. Należy z pewnością obserwować poziomy wsparcia i oporu, a także wydaje mi się, że warto byłoby mieć na uwadze i zapisać sobie w kalendarzu fakt, iż 7 sierpnia 2025 roku będzie opublikowany najbardziej aktualny raport kwartalny sugerujący aktualną kondycję firmy. Tak więc jeżeli faktycznie wierzysz w potencjał, może to być ważna informacja dla Ciebie. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o spółce, czy faktycznie jest ona warta takiego wysokiego ryzyka, czy mimo wszystko jest to sztucznie napompowany byt. Także dzięki, że dotrwałeś do końca i pozdro.